Hej wszystkim, to znowu ja, Oliwer, tym razem trochę później niż zwykle w niedzielę. Na następny raz pewnie będę trochę wcześniej, ale małe opóźnienie wynika z faktu, że jestem w trakcie przeprowadzki, więc mam <laughs> bardzo dużo rzeczy do ogarnięcia i mam bardzo dużo bibelotów. Jak na dwie osoby jest to naprawdę bardzo duża ilość szpargałów. Dzisiejszym tematem jest, czym jest transpłciowość, i dosyć długo zastanawiałem się, jak ugryźć ten temat, jak się na ten temat wypowiedzieć, jak go wyczerpać w całości i nie wiem, czy zrobię to dobrze, nie wiem, czy uda mi się do końca. I doszedłem w sumie do wniosków, że transpłciowość jest dużą częścią mnie, bardzo dużą częścią mnie. No bo jednak tak naprawdę ja sam żyję ze sobą, ale też jestem przed sądowną zmianą danych, co sprawia, że w urzędach, w przychodniach, tam gdzie trzeba podać oficjalne dane, muszę nadal podawać dane z jeszcze niezmienionego dowodu. Tak więc to jest taki cień, który się cały czas za mną gdzieś tam ciągnie i jeszcze nie mogę go jakoś odczepić. Jest to dość niekomfortowe i to mnie właśnie jeszcze sprowadziło do kolejnych przemyśleń, że jest to też częściowo duży minus, duża przeszkoda, ponieważ właśnie trzeba podawać te dane, co nie zawsze jest komfortowe, nie zawsze jest pewność, że osoba, której podaję te dane, jest tolerancyjna, akceptująca. Nie zawsze jest pewność, że na przykład w nowej pracy będę tolerowany, będę mógł używać tego imienia, jakiego używam, będę mógł mieć plakietkę z takim imieniem, jakie mam aktualnie, w tym momencie, jakim się posługuję. Ale mimo niektórych minusów, tak wracając jeszcze do minusów, właśnie mi się przewinęło przez głowę, nie mogę też oddawać krwi, co bardzo mi się jakiś czas temu marzyło, aczkolwiek rozmawiałem z osobą, która się gdzieś tam tym zajmowała i powiedziała mi ta osoba, że ze względu na stałe leki nie jest możliwe, żebym oddawał krew. Co jest dla mnie trochę bolesne, bo jednak chciałem oddawać tą krew, ale nie mogę, jakby ludzie nie chcą mojej krwi, no to trudno. Ale mimo tych minusów jest też dużo plusów transpłciowości, chociażby sam fakt, że jestem w stanie wytłumaczyć komuś, jak to działa, jak ja się czuję i próbuję jakoś edukować ludzi, chociażby tutaj bardzo bym chciał i mam nadzieję, że nie będzie mi to szło źle.
Bardzo jestem bardziej doświadczony w niektórych kwestiach, w których jestem bardziej doświadczony w kwestiach, w których niektóre cis osoby nie do końca są, nie do końca je rozumieją. Myślę, że transpłciowość, gdyby nie moja transpłciowość, byłbym w zupełnie innym momencie w moim życiu. Myślę, że nie byłbym taki, jaki jestem teraz, a uważam, że zmieniłem się odkąd się urodziłem. Myślę, że jestem całkiem dobrym człowiekiem i nie chciałbym tego zmieniać. Tak naprawdę moja transpłciowość sprawiła, że jestem w tym miejscu, w którym jestem i myślę, że jest to bardzo duży plus jak dla mnie. I gdybym miał wybrać urodzić się cis i urodzić się tak jak jest aktualnie, urodzić się, zostać tak jak jest, myślę, że chyba zostałbym w tym miejscu, ponieważ po dłuższym zastanowieniu, na początku chciałbym być cis, aczkolwiek po dłuższym zastanowieniu myślę, że to miejsce, w którym aktualnie jestem, bardzo mi odpowiada i mimo, że transpłciowość ma dużo przeszkód, mimo, że nie jest to nie zawsze mówienie komuś o swojej transpłciowości jest komfortowe, nie zawsze jest to też bezpieczne. Mimo tego uważam, że jakby sprawiło to, że jestem tu, gdzie jestem i jestem szczęśliwy. Nie wiem, co jeszcze mogę dopowiedzieć na ten temat tak naprawdę. Mam nadzieję, że wyczerpałem go jak mogłem i że nic nie przyjdzie mi do głowy jeszcze w środku nocy. Tak więc to chyba będzie na tyle, ponieważ już totalnie nie mam pojęcia, co mówić. Więc chyba widzimy się w następną niedzielę, jeśli będzie możliwość, jeśli dam radę to skleić, ponieważ nie potrafię jeszcze montować, muszę to ogarnąć. Jeśli dam radę coś jeszcze wmontować z nagrań z mieszkania, to może w następnym odcinku bym to mógł pokazać, bo wiem, że są osoby, które mogłyby być ciekawe, a mieszkanie jest całkiem fajne. Tak więc do zobaczenia za tydzień. Mam nadzieję, że nie zanudziłem was wszystkich na śmierć. No i miłego wieczoru, dnia, zależy, o której porze to oglądacie. Cześć.